Program docent doktor Barbary Dylewicz Spotkania z językiem.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się bardzo, że mamy możliwość kontynuowania spotkań z językiem. W tym miejscu chciałabym serdecznie podziękować osobom i instytucjom, dzięki którym ten program mógł ponownie zaistnieć. Zatem pragnę podziękować Stowarzyszeniu Wspólnota Polska za finansowanie tego projektu, władzom Uniwersytetu Witolda Wielkiego za przychylność i udostępnienie pomieszczeń oraz spółce Vilropa i dziennikowi Kurier Wileński za zaangażowanie w jego realizację. Tematem naszych spotkań, tak jak i przed dwu laty, będą różne zagadnienia związane z językiem. A więc nadal będziemy rozważać o etymologii, czyli o pochodzeniu wyrazów, o znaczeniu i zmianie znaczenia wyrazów, o nazwach własnych, czyli o imionach, nazwiskach, przezwiskach, nazwach miejscowości, a także będziemy mówić o ciekawostkach językowych. Sporo miejsca poświęcimy również poprawności językowej, gdy jest, gdyż jest to bardzo ważny temat, zwłaszcza w środowisku wielokulturowym. Używanie na co dzień kilku języków sprzyja przenikaniu obcych elementów do języka ojczystego i w takiej sytuacji bardzo trudno jest zachować czystość językową, mówić poprawną i bogatą polszczyzną. Język polski używany na terytorium Litwy, już mówiliśmy o tym wcześniej, ma status języka mniejszości narodowej. Jego użycie, jak wiemy, nie ogranicza się tylko do kontaktów rodzinnych, sąsiedzkich lub prywatnych. Obsługuje on też inne sfery życia i działalności. Jest obecny w kościele, w szkolnictwie, w tym też w szkolnictwie wyższym, w mass mediach oraz w działalności kulturalnej. I tutaj jest wymagane posługiwanie się polszczyzną ogólną, nie zaś odmianą regionalną. W tym miejscu jeszcze raz chcę podkreślić, bo już mówiłam o tym podczas poprzednich spotkań, że terytorialnych odmian języka, do których zaliczamy też polszczyznę litewską, nie należy uważać za gorsze od języka ogólnego. Po prostu są one stosowane w określonych sytuacjach komunikacyjnych i ograniczone do danego regionu. Natomiast odmiana ogólna, czyli polszczyzna ogólna, jest ponadregionalna, ma szerszy zakres stosowania ze względu na swoje zróżnicowanie stylistyczno-funkcjonalne. Pamiętajmy o tym, że język jest najważniejszym wyznacznikiem tożsamości narodowej, ponieważ spaja członków danej społeczności, umożliwia dostęp do dziedzictwa kulturowego.
Poprzez język nas, jako Polaków, postrzegają też Litwini oraz inne narodowości zamieszkałe na Litwie. Nie traktujmy naszego języka ojczystego po macoszemu. Bądźmy dumni z tego, że mieszkając na wyspie językowej, jaką jest Wileńszczyzna, oddalonej od etnicznego terytorium, potrafiliśmy zachować język naszych przodków. Dbajmy o jego przetrwanie i poprawność. Mam cichą nadzieję, że nasze spotkania z językiem w pewnym stopniu przyczynią się do popularyzacji wiedzy o języku, w tym też do jego poprawności. Zatem zapraszam Państwa na spotkania z językiem w każdy czwartek. Do widzenia.